Jesteśmy upadającym państwem. Jesteśmy państwem z inflacją najwyższą od 25 lat. Jesteśmy państwem, gdzie mimo gigantycznych złóż naturalnych, szacowanych na 200 bilionów złotych, ceny prądu wzrosły o ponad 100%. Jesteśmy państwem o najwyższym zadłużeniu od pokoleń. Jesteśmy państwem o największej katastrofie demograficznej w dziejach. Jesteśmy państwem, z którego wyjechało 20 milionów Polaków. To jest prawie połowa obecnie mieszkających w Polsce. Jesteśmy państwem rozkładanym przez elity rządzące i przez obecną partię polityczną. Jesteśmy państwem zatruwanym każdego dnia o 19:30 przez propagandowe media. Jesteśmy państwem, które nie szanuje okupionej cierpieniem wolności. Państwem, które po latach bycia kolonią Wschodu lekkomyślnie realizuje rozkazy z Zachodu. Jesteśmy państwem, które mimo ogromnych zasobów naturalnych ma najdroższą w historii energię.
W mieście zlikwidowano wszystkie kopalnie. Skutki likwidacji wiele rodzin odczuwa do dziś.
Kopalnia w Brzeszczach została przeznaczona do likwidacji.
I nie pozwolę na to, żeby ktoś to zniszczył. Nie tylko ze względu na syna, ale na wszystkich.
Ceny prądu wzrosły o ponad 100%, a ceny gazu o ponad 300%. Jesteśmy państwem jak nigdy podzielonym przez polityków i urzędników. Jesteśmy państwem, w którym wolność słowa nie ma już racji bytu. Jesteśmy państwem, które jest żartem na arenie międzynarodowej.
But we understood that this is issue of this the really that this is that it.
Jesteśmy państwem, w którym system edukacji zabija kreatywność, a w rankingach wyprzedzają nas nawet biedne kraje afrykańskie. Jesteśmy państwem, w którym przedsiębiorczość jest niszczona przez urzędników i polityków.
Koperku nie wolno strzelać, ściebiorku!
Ale nie jesteśmy upadłym narodem. Jesteśmy narodem o ogromnych możliwościach. Jesteśmy narodem o wspaniałej przyszłości. Jesteśmy narodem, który może stworzyć świetne miejsce do życia. Ulica Wiejska kwitła zbyt długo, a politycy zbyt długo śmiali się nam w twarz. Ich zwycięstwa nie są naszymi zwycięstwami. Ich triumfy nie są naszymi triumfami. Odzyskamy jednak ponownie naszą godność. Z pomocą tych, którzy nie boją się wziąć sprawy w swoje ręce. Żaden polityk nie może pokonać naszej woli walki. Żaden system nie może pokonać ducha naszego narodu. Żadne wyzwanie nie może pokonać wolności naszych serc. Nie ma szczytów, których nie możemy zdobyć.
Dla nas, dla wszystkich!
Nie ma zwycięstw, których nie możemy celebrować.
Polska 2! Niemcy 0!
Nie ma wyzwań, których nie możemy osiągnąć.
4 czerwca 1989 roku skończył się w Polsce komunizm.
Tak długo jak jesteśmy zjednoczeni w wierze naszych wartości.
Wojtyła.
Tyrani, z którymi walczymy, nie będą mieli żadnych szans.
So together let us all fight like the Poles for family, for freedom, for country, and for God.
W każdym z nas jest coś, co może zmieniać świat. W każdym z nas jest coś, co może budować miasta. W każdym z nas jest coś, co sprawia, że nie ma szczytów, których nie możemy zdobyć. Tym czymś jest zrodzona w naszym umyśle pojedyncza idea, prosta myśl, która zmienia wszystko. Idea silniejsza niż jakakolwiek armia. Naszą ideą jest nadzieja. Nowa nadzieja rośnie w całym kraju. Nowa nadzieja dla naszych granic, nowa nadzieja dla naszych dzieci, nowa nadzieja dla naszej godności. Jacek Wilk, kandydat na lidera listy Konfederacji do wyborów sejmowych z Łodzi.